No Przemek, wreszcie dobiegliśmy do mety. Jest to miejsce, gdzie też swój bieg kończą maratończycy.
No, ukończenie <clears throat> maratonu to jest marzenie każdego biegacza, a dla tych, którzy biegają kolejny maraton, jest to wyzwanie, które czeka aż, aż do końca życia praktycznie.
A my tutaj tak naprawdę zaczynamy swój program. Witam Państwa w pierwszym odcinku treningu dla każdego. Jest to program, w którym będziemy mówić trochę o fitnessie, wskoczymy na siłownię, ale też pobiegamy.
Tak, bez biegania nie ma podstaw do uprawiania prawie każdej dyscypliny. Okazuje się, że nawet grając w szachy trzeba mieć dobrą formę, a przygotowaniem na pewno takim dla każdego dostępnym będzie bieganie.
A mówi to mistrz Europy Przemysław Walewski w Maratonie Masters. Oprócz tego redaktor magazynu Runner's World, no i szef Akademii Biegacza w Fabryce Formy.
O, Wioletko, tutaj za, za dużo tych <laughs> płeno titulo. Wioleta Łechtańska, dziennikarka R T K i wielka miłośniczka fitnessu. Co prawda jeszcze dokładnie nie wie, co ją czeka, ale wszystko okaże się w kolejnych odcinkach programu Trening dla każdego. O, piękna pogoda. Najwyższy czas rozpocząć budowanie formy.
Oj tak, Przemek, powiem Ci, że po długich zimowych wieczorach muszę rozruszać kręgosłup, no i popracować nad sylwetką. Ale muszę Ci powiedzieć, że tak naprawdę nie wiem jeszcze, jaki sport chciałabym uprawiać i nie wiem, co jest dla mnie dobre. Mam nadzieję, że pomożesz mi wybrać coś odpowiedniego.
No, na pewno coś wybierzemy specjalnego dla Ciebie, a na Twoim przykładzie na pewno skorzystają inne panie, ponieważ gama tego, co można robić uprawiając sport, jest naprawdę olbrzymia.
Dobra, Przemek, to my idziemy pobiegać, a ja zapraszam Państwa do dalszej części programu, bo warto zostać, bo mamy dla Państwa również niespodzianki.
I zjawią się ciekawi goście.
Dokładnie. To co, biegniemy? Biegniemy. Przemek, powiem Ci, że trochę pobiegaliśmy i jestem naprawdę <laughs> zmęczona. Powiedz mi, jak powinnam biegać, jak powinni zaczynać biegać ci, którzy chcą, no, chcą zacząć, chcą wejść w ten sport?
No na pewno nie tak, żeby się nie zmęczyć. To zmęczenie jest rzeczą naturalną, a wręcz wskazaną. Jak się nie męczymy, to znaczy, że coś jest nie tak, że, że zbytnio się oszczędzamy. No na pewno bieganie jest co prawda proste, Urodzo- urodziliśmy się biegaczami, ale trzeba do tego się dobrze przygotować i na pewno najlepiej znaleźć kogoś doświadczonego, biegacza, trenera, który nam pomoże w tym. No tutaj nasi telewizowie mają tę przewagę, że my w tym programie będziemy opowiadali i nasi zaproszeni eksperci, jak rozpocząć przygodę nie tylko z bieganiem i doradzą, w jaki sposób być w dobrej formie, a i nie, nie zniechęcić się do dalszych treningów.
Czyli jak zaczynamy? Ile razy w tygodniu, ile czasu powiedzmy?
No, na pewno jeśli ktoś w ogóle nie biegał, to nie, nie radzę zaczynać od samego biegania. Najlepsze są marszobiegi e, trzy razy w tygodniu i bardzo ważne jest monitorowanie tętna. Niekoniecznie musimy mieć jakieś zaawansowane pulsometry, możemy sobie sami zmierzyć tętno, a najlepszym takim testem jest rozmowa. Jeśli na przykład z koleżanką wybierzesz się na taki marszobieg, najlepiej poplotkować, taki Nordic plotking sobie pouprawiać i, i wtedy rozmawiając wiemy, że, że to jest to naturalne tętno, dopóki nie dostaniemy zadyszki. I te trzy razy w tygodniu, w tym tętnie sto dwadzieścia sto trzydzieści uderzeń na minutę, trzydzieści minut.
Czyli systematyczność przede wszystkim, posiadanie też jakiejś wiedzy na temat tej jakości naszego biegania, ale też musimy kupić buty, kurtki i od tego powinniśmy zacząć?
No, te wszystkie rzeczy, które wymieniłaś, są bardzo ważne, ale nie najważniejsze. Wszystkim tym, którzy zaczynają przygodę ze sportem, ogólnie pojętym, nie tylko z bieganiem, radzę zacząć od wizyty u lekarza. Najlepiej, żeby to był lekarz sportowy. Musimy poznać swój organizm, jego możliwości i wtedy z czystym sumieniem możemy rozpocząć naszą przygodę ze sportem. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Odwiedziliśmy pana doktora Macieja Nowaka, specjalistę medycyny sportowej i mamy kilka pytań. Przychodzi początkujący biegacz do pana doktora i mówi: chcę biegać. Od czego powinien zacząć, na co zwrócić uwagę z medycznego punktu widzenia?
Przede wszystkim, jeżeli przyjdzie biegacz, nie pacjent i powie, że jestem zdrowy i chciałbym biegać, to ja mu powiem, bardzo się cieszę. Przechodząc wprost do odpowiedzi na Pana pytanie, należy zastanowić się, czy ten pacjent może podjąć trud biegania lub wysiłku fizycznego od razu. Jeżeli jest to człowiek, który ma przeszłość sportową, czyli w młodości grał, biegał, był aktywnym ruchowo, a teraz dopadł go cywilizacyjny moloch siedzenia za biurkiem i nagle postanowi znowu biegać, to musimy ten wysiłek dozować i stopniować. Musimy odpowiedzieć mu na pytanie, czy jego stawy są przygotowane do podjęcia ponownego wysiłku, czy siła mięśniowa, stabilność lub być może coś innego, co się po drodze wydarzyło, nie spowoduje tego, że on będzie musiał się przygotować do tego biegania. Bieg jest najbardziej, chód szybki bieg jest najbardziej atawistycznym, prawidłowym zachowaniem ludzkim od czasów, jak Biegaliśmy za jeleniem lub uciekaliśmy w prahistorycznych czasach przed wilkiem i to jest jak najbardziej popularna i pożądana forma ruchu. Zwracamy uwagę na takie rzeczy jak stopy, kolana i przede wszystkim kręgosłup. Czy to nie spowoduje przeciążenia w momencie rozpoczęcia treningu biegowego.
Właśnie większość ludzi ma nadwagę i ci, którzy zaczynają bieganie, to z tą myślą, żeby te zbędne kilogramy zrzucić. Każdy kilogram to jest no, prawie że trzykrotność, prawda, obciążenia na, na kręgosłup, na stawy kolanowe.
Rzeczywiście ludzie mają zamiar, biegając, schudnąć. Jest to pewna pułapka, ponieważ narażają się na przeciążenia stawowe. W związku z tym bieganie w celu schudnięcia musi być uzupełnione innymi ćwiczeniami robionymi w tak zwanym pułapie tlenowym, czyli takim pułapie, który najbardziej spala tłuszcze. Jest to szybki bieg, marszobieg, jazda na rowerze, pływanie i inne zajęcia, które powodują, że będziemy się męczyć, pocić i będziemy spalać tę tkankę tłuszczową, która jest zapasem energetycznym dla organizmu. Natomiast sensu stricto bieganie musi być już elementem następnym, czyli drugim jak gdyby elementem w celu odchudzania.
Taką przeszłość niesportową ma większość ludzi, którzy zaczyna, zaczynają przygodę ze sportem i bardzo dobrze, ale na pewno są potrzebne badania kontrolne.
Te zachowania pozdrowotne